<coughs> Jedziesz.
Statkiem piękny rejs. I wszyscy razem statkiem na parę w piękny rejs. Just do it!
No możemy?
Pabam!
To akcja.
Ale ty, no bez kitu, ty. Aligator jak nic. Jest tak, czy mam rację? Jeszcze raz. Kurde, ja bym to zjadł do wódeczki nawet. Ale dobra, gramy, bo tu już się woda gotuje. Ja już czuję te aromaty. A, nasze aligatory do wody. Jedziemy. Kiedyś mnie zamkną za to, że śpiewam na głos. O, wow, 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 wow. Dobra, gramy, Grzesiu, jedziemy, jedziemy, jedziemy.
No jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Ale, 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 gotujcie, dwie minuty. Zostały wam dwie minuty. Cześć i czołem, kluski z rosołem. Pytacie, co ja jadam, że tak do rymu gadam? Właśnie chciałem wam pokazać mój autorski przepis na Crazy Cucumbers. Jedziemy z tym przepisem, albo grubo, albo wcale. Zapraszam Was na fenomenalny odcinek z cyklu Tips and Tricks. Uwielbiam pikle, zwłaszcza te w burgerze. A dzisiaj chciałem Wam sprzedać mój patent na pikle z ogórka, które smakują jak gyros. Nie mylić z kebabem. Co będzie potrzebne do przygotowania tego przepisu? Oczywiście ogóreczki. Ja uwielbiam te z pola. Co więcej, przyprawy. Jakie? Pieprz czterokolorowy. Do tego przyprawa do gyrosa. To może być klasyczna mieszanka wszelakiej firmy. Do tego gorczyca. Nie ma pikli bez gorczycy, to musicie zapamiętać. I trzy bazowe składniki. Jakie? Cukier. Ja używam brązowego, dlatego że uwielbiam jego zapach i aromat. Do tego ocet. Dzisiaj używam octu winnego i oczywiście najbardziej magiczny składnik. To jest receptura strzeżona przez wielu, wielu naukowców. Co to jest? To jest, słuchajcie, H dwa O. Nie możecie używać tego jak zwykłej wody. To jest naprawdę bardzo ważny składnik tego dania. H dwa O. Zapamiętajcie to. Od czego zaczynamy? Banał. Ocet i woda do gara. Dwa razy więcej wody niż octu. Cukier. Cukru objętościowo tyle co octu. Nie bójmy się tego smaku, dlatego że damy bardzo dużo ostrych przypraw. Jedziemy. Do tego przyprawy.
Niesamowicie aromatyczna przyprawa do gyrosa. Czujecie? Chrupiący ogórek, lekko kwaśny, pachnący właśnie tą przyprawą. Do tego pieprz, który nada nam ostrości i nieodzowny element wszystkich pikli na świecie. Polskie korniszony nie mogą się obyć bez białej gorczycy, a gorczyca to ziarno musztardy. I teraz wszystko razem do garnka. Nie byłbym sobą, gdybym nie podkręcił tego delikatnie, lekko ostrą nutą. Dlaczego? Bo uwielbiam. Ostra papryczka. Jedziemy. Jeśli lubicie bardzo na ostro, możecie dać dwie. Ja ograniczę się do jednej. Teraz trzeba to zagotować. Chodźcie, zajrzyjcie. To już pięknie wygląda. Teraz ogóreczki, moje ulubione. Pachną pięknie, są już umyte. Pokażę Wam, jak uwielbiam je przygotować. Najpierw końcówki. Te odkrajam, nie będą nam potrzebne. Ogórek na pół i jeszcze raz na pół. Czy jest coś prostszego? Nie ma. I tak zrobię ze wszystkimi. Pachną jak najlepsze wakacje na wsi u dziadka. To jest ten zapach. Tylko ja zwariowałem, czy mi się jakby ogórek kojarzy z aligatorem? Taki coś. Ale ty, no bez kitu, ty. Aligator jak nic. Jest tak, czy mam rację? Ja już czuję te aromaty. A! Nasze aligatory do wody. Jedziemy. Ależ to ma aromat. Zróbmy to, bo ja jestem absolutnie spragniony tych pikli, naprawdę. Ja uwielbiam świeże ogórki, ale te spiklowane w ten sposób. Mówiłem coś o orgazmie kulinarnym, bo <laughs> to będzie orgazm kulinarny, jakich mało. Chodź, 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 chodź. Zobacz, co tu się dzieje. To jest dzieło. Taki bulgot niepokoju. Dekonstruuje romantyczny kanał, wpuszczając w martwy staw banałów taki cuchnący, acz ożywczy taki bulgot niepokoju. I teraz rzecz arcyprosta. Te moje ogóreczki lądują w tej zaprawie. Idealnie. Teraz wyglądają jeszcze bardziej jak aligatory, gdy pływają w tej piklowanej zalewie. I to zostawiamy na piętnaście minut. Musi sobie popracować. A teraz fiesta.
Żartowałem. Czekamy, bo za chwilę prawdziwy, niepowtarzalny orgazm kulinarny by Fabiszewski. Albo grubo, albo wcale. Zobacz, Grzesiu, zobacz. Zobacz, jak nam pięknie już kolorek zmienia. To już jest prawie upiklowany ogóreczek. Idealny, nabiera tych wszystkich smaków, które tutaj są. Ogórek o smaku gyrosa. Rozumiesz to? Rozumiesz, co tu się dzieje? To jest, to jest po prostu...
Nie rozumiem. Moja głowa tego nie ogarnia.
No to trochę widać, to trochę widać, ale ci powiem, że ogórek o smaku gyrosa to jest po prostu spełnienie marzeń wszystkich wegetarian. Mm, i to jest właśnie te piętnaście minut, którego potrzebowały moje magiczne ogórki. I teraz tłumaczę i objaśniam. Magiczny sprzęt. A żałujcie, że nie możecie poczuć tego aromatu. Look at that. Fantastyczne. Wciąż chrupiące, choć już upiklowane ogórki. Zwróćcie na to uwagę. Ja wiem, że one są gorące, ale pokusa jest nie do odparcia. Orety. Mm. I takiego efektu się właśnie spodziewałem. Wciąż chrupiące, lekko kwaśne, delikatnie pikantne. Takich pikli Wam życzę. Wciąż chrupiących, al dente, chociaż oczywiście najlepiej smakują na zimno. I tym prostym sposobem otrzymujemy najbardziej orgazmiczne pikle na świecie. Zwróćcie uwagę. Jeszcze gorące, ale wciąż jędrne. Pachną gyrosem, lekko pikantne, lekko słodkie, lekko kwaśne. Mm. Nie lekko, ale na maksa idealne. Zróbcie sobie takie pikle w domu. To idealny dodatek nie tylko do mięs, burgerów czy wódeczki. Jeśli chcecie więcej takich przepisów, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego z moich nowych filmów. Dajcie łapkę w górę, bo to bardzo mnie motywuje do nagrywania kolejnych filmów i napiszcie w komentarzu, czy zrobiliście takie pikle i jak Wam wyszło. A może są jakieś przepisy, które koniecznie chcielibyście zobaczyć na moim kanale, w moim wykonaniu. To też o tym napiszcie. Ja Wam za dzisiaj dziękuję, serdecznie polecam ten przepis. I tak trzeba się bawić w kuchni. Albo grubo, albo wcale.
That's the flavor. Michał Fabiszewski, serdecznie polecam.